Ostatnio towarzyszyła panu piękna kobieta na jednym ze spotkań.
A prywatnie to, proszę mi wybaczyć, zostanie za zasłoną mojej prywatności. Nie, no po prostu prywatnie, tak, prywatne życie. To, ale jestem sam, jak widać. Ale dlatego, <laughs> że nie mogła przyjść ze mną moja partnerka.
Nie pamiętam, że jak kiedyś z panem rozmawiałam, to wspominał pan, że jest pan gotowy na nową miłość, jest pan otwarty, jak pojawi się taka kobieta, że będzie ten klik, ten błysk wokół, no to być może będzie pan próbował ponownie wejść w związek, czyli się udało.
Tak mówiłem, tak, udało się, nadzwyczaj dobrze się udało, naprawdę.
A jest pan na przykład za tym, żeby zalegalizować ten związek?
Zalegalizować, to znaczy?
To znaczy, no na przykład się oświadczyć, wziąć ślub.
O matko boska, to mnie pani zaskoczyła. No pewnie tak, pewnie tak.
Ale rozumiem, że kroków pan jeszcze nie poczynił.
Nie, jeszcze nie, ale zastanowię się nad tym.